Kochani, witamy. Powiem wam, że złapaliśmy gołąbka. To jak tipler, jak coś takiego. Ale o co tu chodzi, panowie? 3 dni chodził. Sąsiad ganiał jeden z drugim, nic. W deszcz, w śnieg. Zobaczcie. 3 dni. Tu jeszcze dwa białe jakieś chodzą też. Też mądre ptaki. Ktoś to wypuścił u nas tutaj, ale powiem wam, że naprawdę gołąb ma w głowie. Zaraz go wrzucę do gołębnika, dam mu jeszcze mieszanki. Za jego mądrość zostanie u mnie. Naprawdę mądry gołąb. Rzadko, żeby 3 dni chodził w deszcz, w śnieg. A to będzie tipler, no, tipler żółty. Ale naprawdę mądry gołąbek. Cały mokry. Zostaniesz u mnie, będziesz miał dobrze. Jeszcze taki cały biały też chodzi jeden, też trzeci dzień. Jedz, jedz, zaraz dostaniesz więcej. Lubię takie gołębie, jak są mądre. 2-3 dni chodzą, warty trzymania. Warty dać im jeść, warto. Nie nagrywałem filmu, wam powiem, pogoda taka, że naprawdę cały czas deszcz, zimno. Ale mówię, tego gołąbka nagram, bo to warto pokazać. Teraz to rzadko, żeby gołąb tak długo chodził. Jeszcze w taką pogodę. Ktoś to chyba wypuścił, nie chciał trzymać albo co, no bo sporo było tych obcych. Ale powiem wam, że go nie łapałem, bo wiedziałem, do gołębi nic nie szedł. <clears throat> Można było sobie ganiać pod niego i nic. Wypuściłem tylko gołębie. Dzisiaj trzeci dzień, patrzę, siedzi sam na budzie. Tak zamierzał, zamierzał i wczoraj, a wreszcie przyszedł. Już mamy jajka. Już mają bociany, kończate, murzyny. Kupiłem jeszcze w Zwoleniu parę czarnodziobów. Bardzo ładne ptaki kupiłem. Ma być cała para. Tych nie wypuszczam wcale na razie, bo tam świeże siedzą, bociany też siedzą świeże. Tu już puściłem w dużym gołębniku bociany, oblatałem.
Także pokazałbym, ale jestem na górze. Nie chcę z drabiny spaść, bo mokra cała. Jest tego sporo tych gołębi. Także mówię, fajny gołąbek, mądry. Naprawdę. Ale gdzieś on chyba musiał coś zjeść, bo to niemożliwe 3 dni. Jasne mi uciekają, wam powiem. Są samice, są samce, ale nie chcą iść w parę. Znowu na targu w Zwoleniu kupiłem dwie samice jasne do tych samczyków. Okazały się dwa samce. <coughs> Powiem wam, że te ludzie to ja nie wiem. Nie powie prawdy, aby sprzedać. Bo co mu zależy powiedzieć, czy to samica, czy samiec? I dwa samce znowu. Więcej. Egierskich też kupiłem całą parę, miała być dwa samce. To dzisiaj kolega Łukasz jednego wziął. Trzeba samicę gdzieś dokupić. Nie rozumiem takich ludzi naprawdę. Dobra, właź. Idź tam jedz. Dobra, kochani. Pozdrawiamy.